Cześć! Wracamy po przerwie zimowej, jeśli można tak nazwać. To co było do jeżdżenia po ciemku, czyli do Into the Darkness, i mamy Wiewióra. Jedno z bardziej wymagających tras w okolicy. Często jeżdżona, dosyć stroma, a po zimie jeszcze może być sporo liści, bo pomimo, że zostało uprzątnięte, to możemy, to nie możemy, tylko było nawiane, bo wiało albo liści, albo gałęzi, więc tak to wygląda, że trzeba trochę ostrożnie mimo wszystko pojechać, bo nie wiadomo, co nas czeka, chociaż podobno było coś zmieniane, coś ogarniane, ale sam nie wiem. A wiewiór dość wyjeżdżony, dość wymagający miejscami, więc trzeba się ładnie pilnować, szczególnie po ciemku. I ścianeczka, pierwsza ścianeczka na trasie, całkiem sprawnie. Jest tu jedno charakterystyczne miejsce dla wiewióra. Mostek, który był trudniejszy, <coughs> kiedy go trzeba było skręcać koło niego. Moment, cisza. Spoczko. Ale robi wrażenie po ciemku. Jeszcze po ciemku nie jechałem, muszę przyznać. Hopa. Jeszcze będzie jedna taka na takiej ściance czy zjeździe. Przecinka z drogą i znowu do lasu. Ajajajajaj. Zepsułem to, no ale trudno. Nie ścigamy się, aczkolwiek dobrze by było jeździć. O, będzie chyba hopa kolejna. Dobrze by było jeździć płynnie, nawet nie ścigając się. Jej, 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 jej. Chciałem w lewo jechać, nie wiem czemu.
I tu będzie takie, jak dobrze kojarzę, że tu, czy jeszcze kawałek. To też, ale chciałem powiedzieć o takim charakterystycznym miejscu z takim rock gardenem trochę, który jest właśnie tu. I teraz trawersik. Szybki trawersik. Wow, wow, wow. Co to robisz? Trochę tam rzuciło. Ajajajajaj. Nie tędy. Za szeroko. O nie. Ale miękkawo. Parę obrotów, żeby przeskoczyć. Już końcóweczka. Na ściankową część nie pojadę, bo raczej nieogarnięta. No i koniec. Pieniek mnie zaskoczył. Koniec. Into the Darkness na Wiewiórze. Jak się podobało, to super. Dzięki wielkie. Do następnego. Cześć.